Ryb, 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 ryba nie, a mi fiutek wciąż stanie.
<laughs> Nagrało się.
Zobacz, tam martwy szczur leży. Co by zrobił, jakby taki szczur leżał? Iwonka. Co by zrobił, jakby taki szczur leżał?
Chodzi sobie kociątko.
A on by się ruszał. No czekaj, ja tego szczura wezmę. Ale tyłek masz w tej kiecce. A, i się nie...
Przestań. O Jezu, kociątko, nie bój się.
Jaki gil. Wytrę o kieckę. Wytarłem z masłem się.
Kociątko ma na kawkę. Masz na kawkę ochotę. Hop, hop. Na kawkę, kawkę, kawkę. Kawka, która jest bardzo niedobra. Ostrzegam przed tą kawą, niesmaczna.
A wiesz, że wczoraj prawie cały dzień śnieg padał?
Nie mogę jej pić, mnie ten smak nie odpowiada. Wolę inną. Cześć, kiciunio.
Wiesz, że wczoraj prawie cały dzień śnieg padał? Ty głucha jesteś?
Głuchy jesteś? <laughs> Kociątko, jest jak piątko.
Ja do ciebie coś mówię chyba. Teraz, a masz jakąś normalną kawę, czy nie?
Nie mam.
Słucham?
Nie mam.
Nie ma już?